Siemanko, tutaj Pablo, witam wszystkich serdecznie, Daily Update 8:07. I tak o, ogłoszenia. Dzisiaj postaram się zrobić Daily Update bez słowa na K, bez słowa na P. Zobaczymy, czy to w ogóle wpłynie na pozycjonowanie filmów na YouTubie. Bo dostałem info, że niby wyłapują słowa po prostu, które mówisz i to jakoś tam działa na algorytm. Czy to prawda? Nie wiem. Czy jestem w stanie wyrażać się bardziej elokwentnie? No, jak mi się chce i bym się postarał, to na pewno, bo nie jest to ciężkie. Robię cięższe rzeczy na co dzień. Także spróbujemy. Od razu powiem, co obstawiam na euro i jedno takie ogłoszenie parafialne. To tak, tam jedna osoba mi napisała prośbę o analizę w komentarzach. Przypominam, że jest taka opcja, że możecie napisać, ja Wam to przeanalizuję po prostu w następnym filmie. Dzisiaj tego nie zrobię. Dlaczego? Bo padło <laughs> 7 walorów od jednej osoby, także prosiłbym, żeby to były maksymalnie 1-2 walory na osobę i napisane, nie wiem, poproszę spacja i ticket, nie? Typu euro USD, spacja jakiś tam, nie wiem, Binance Coin czy coś tam, BNB, tak, USDT i tak dalej. I tak będę sprawdzał po prostu. 1, 2 na osobę i zrobimy sobie taki duży przegląd rynku. Ja sobie siądę i tam to wstawię, czy to w weekend, czy to jeszcze w tym tygodniu. Taki pomysł, żeby nie było tylko tych zapowiedzi trade'ów, bo jest to też nudne. Ja zazwyczaj to stawiam z rana, dużo was z rana pracuje, no nie każdy może rzucić etat i zająć się w 100% tradingiem w danym momencie, także ja to doskonale rozumiem i nie mam z tym problemu. Także wpadłem na taki pomysł i co? I możecie tam pisać. Także od tego filmu będę sprawdzał te komentarze, co tam piszecie. Będę je tam serduszkował i odpowiadał, zapisywał sobie w zeszycie, żeby nie zapomnieć, bo ja mam trochę pamięć złotej rybki czasami. I ktoś mnie o coś poprosi, ja mu napiszę, no nie ma problemu, <laughs> a potem patrzę, że mu 3 tygodnie, <laughs> 3 tygodnie mu na to tego nie wstawiłem i potem mówię, kurde, ty no, wstyd po 3 tygodniach wstawić, to już chuj. <laughs> Aj, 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 no, masakra, no i po challenge'u, niestety. <laughs> Ale ciężki ten YouTube, no nie wierzę. Dobra, bez śmiechów. Co na euro, bo szybki update'ik. Góra, tutaj zebranie płynności z Azji, <laughs> z Nowego Jorku. I co? I shorty, tak to widzę na ten moment. Raczej powolna korekta się tutaj rozegra do tego miejsca. No nie widzę tutaj większej dynamiki na to, żeby to miało pójść w górę. Są tam jakieś newsy. O chyba 13:10 na euro, także zobaczymy, jak to wpłynie. Także jeśli chodzi o euro, tutaj w tym miejscu będę zainteresowany shortami, nad SL-ami, po prostu wrzucenie zleceń na stop lossach, wykorzystanie tej płynności do powolnej korekty. Nie spodziewam się dużej dynamiki, raczej ten trade będzie trwał długo, może nawet cały dzień, może nawet do końca sesji, bardzo powoli się ciągnął, także <laughs> tak to widzę, ale rozbawiło mnie to, że minęło 2 minuty, a <laughs> ja już przegrałem challenge w słowach na YouTubie, także co, spróbuję w następnym filmie. <laughs> Szybko poszło. Dobra. I co? I tyle w zasadzie. Będę informował oczywiście na Twitcie.
A i tamten short taki, co zapowiadałem ostatnio, gdzieś tam z tego miejsca. No to na SL-u był skończony. Tam była reakcja taka mniejsza, wywalili mnie tam. O, dokładnie w tym miejscu było. Tutaj shortowałem i w ten knot mnie wywalił po prostu na SL-u na 0,25% depo. I już potem nie shortowałem. Także jest to na grupie zapisane. Na Twitter nawet nie zdążyłem wsadzić. Tak mnie szybko wywaliło. Już chciałem powiedzieć inne słowo, ale <laughs> się powstrzymałem. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Mówi dla Was Pablo i co, pozdrawiam serdecznie.